To mi na gniewosza wygląda.
A syczy. Sycz, stary.
Podejdź bliżej, nie pękaj.
Nie pękam.
Jesteś poza zasięgiem jeszcze.
Kogo by trzeba było właśnie trochę podenerwować, żeby posyczał.
Poczekaj, bo tam lekko prąd statyczny.
Syczy. Dobra, dobra. O, będzie tutaj walczył. Norki sobie szuka. A to, to, to bydlątko jest jadowite?
Niekoniecznie.
Ale straszyć fajnie straszy.
Weź tak z bliska całkiem zrób fajną fotkę jaką.
A! Tak jest, sycz maleńki. Ładnie syczysz, pięknie. Dawaj tutaj swoje pysio. No tu już się razy jedenaście, tu się kasza pokazuje. Zamaskowany jesteś.
Nie. Chyba gniewosz, czarny, jak smoła.
Czarny, czarny, czarny jak smoła.
Czarna mamba.
I syczy.
I to głośno.